Siemaneczko, z tej strony Bartek Espro i dzisiaj was witam bardzo serdecznie na tym odcinku. I nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, a teraz wam coś pokażę, co jest nad tymi drzwiami. Przeczytajcie sobie. Dobra, może ja wam przeczytam. To domek mój i moich widzów. Jak ktoś z moich widzów tu będzie, to powiedz mu, żeby zostawił łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem. Lubię swoich widzów. No oczywiście zostawcie takiego suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę. Jak jeszcze nie zostawiliście, a dużo razy mnie oglądaliście, a my może teraz zajmiemy się takimi rzeczami, czyli musimy to zdjąć, bo nagrywałem odcinek jak ten, ale mi nie wyszedł, bo był bardzo, bardzo długi. Więc teraz może zrobimy, bo mam deski, mam dużo desek, myślę, że mam, bo musimy przepalić. Myślę, że to zadziała, ale jak nie, to to będzie musieli iść do ten drzewo. No dobrze. Czy to zadziała? Nie wiem. No. Aha. Dobrze, działa. No może teraz zajmiemy się takimi rzeczami, jak może zrobimy sobie teraz taką malutką ścieżkę. Nie no, może taka malutka nie będzie, ale musi być, musi po prostu być, więc może z takiego drewna. Siema zombiak, elo, nara. Myślę, że podobają ci się dzwoneczki, dzwoneczki. Podobają ci się odcineczki. No, myślałem, że się będziesz bawił chowanego, ale mi się na razie nie chce chowanego. Trochę mnie zdenerwowałeś, zombiak, że stoisz mi, nie wiem, myślałem, że chcesz drewno trochę, ale przykro mi. Zombiakom nie pożyczam drewna. I też ten się pogubiłem. Możecie też pisać w komentarzach, jaką chcecie następną grę. Więc chyba tyle wystarczy.
Jest dobrze. Więc zrobimy taką małą ścieżkę, bo na razie nie mamy do czego. No i że nie mamy do czego, więc na razie zrobimy taką normalną ścieżkę. Ale może... Nie wiem, możecie pisać w komentarzach. A na razie postawię taką ścieżkę, a potem możecie pisać w komentarzach, jaką chcecie, żeby tam była ścieżka. Czy chcecie z... Już muszę wam pokazać. Z takiego. Czy chcecie z takiego, czy z drewna. Jestem bardzo ciekawy, co wybierzecie. Albo nawet z kobela. Z kobla. No. Z kobela. Dobra, nieważne. Więc my teraz zrobimy taką sobie ścieżkę na razie nad jeziorko. Czyli no, jeziorko bym na to nazwał. W sumie trochę metrów ma. Powiem. Bo wygląda jakbym nie do końca, jakbym po prostu zamiast tego miał podłogę połączoną z jakby ścieżką taką. Myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Oj, ja pamiętam te stare czasy. Moimi innymi filmikami. Trochę było śmieszne, powiem wam. Tylko tyle powiem, że było śmieszne. Może dla was nie, ale uznam was za najlepszych widzów. Dobrze. Tu musimy to zniszczyć. Ale tu zrobimy takie coś. O, chyba desek mi starczy. Mi się wydaje. Nie, nie starczy mi na nas. Na to. O, właśnie to. Musiał coś tu wykombinować. Dobra, tak zostawię. Dobra, jeszcze troszkę drewna musimy tutaj wykopać. Żeby nam trochę starczyło. To dzisiaj teraz to taki filmik, bo ja wcześniej wybudowałem ten dom, nagrywałem to, tylko filmik miał trochę taki, no dużo minut po prostu. Zara!
Było malutkie cięcie, ale dobra. Mamy już resztę takich naszych z desek. Dużo nie wziąłem, bo nawet nam tak dużo nie jest potrzebne. Ale po prostu musimy to trochę tutaj uporządkować. Wyglądało jak nie wiem co. Nie widziałem takiego mostu, który nie wiem, wygląda. Ale w sumie dobrze nam to wyszło. Tylko tu może to trochę niesymetrycznie poszło. Dobra. Okej. Czy mamy w pobliżu jakieś owce? To ja w ogóle takiego czegoś nie wiem, ale zaraz zobaczymy. O nie, głód tracę, ale... O, mamy owcę. Przepraszam, ale musimy ją zabić. Jeszcze dwie owce. Może wszystkich tutaj nie zabiję, ale proszę owce, owce, chcę owce. Chcę owce. Mamy następną owcę. Okej. Czy nam ten domek wyjdzie na dobre? To ja jeszcze nie jestem tego pewien. Ale zobaczymy, zobaczymy. Czy nam to wyjdzie, czy nie. Jak zostawicie łapeczkę i subskrypcję, no to wyjdzie. Będziemy jeszcze go powiększać, powiem. Tylko. Będziemy go powiększać i będzie coraz lepiej wyglądać. A w innym odcinku ogarniemy sobie troszkę jedzonka, żeby nie było. No, myślałem, że coś tam wybudowane jest innego tam, w tamtą stronę. Ale tylko jakaś góra z dirta. Dobra. Akurat owca przyszła koło naszego domku. Wiem, że źle trochę zrobiłem z tą owcą, ale no musimy jakoś się wysypiać. Widzowie. Bo mi się już trochę nudzi zmieniania tego. Tego, jak to ten się nazywa. Tutaj jest w tym. I się trochę to już... No może to nie jest aż tak bardzo cheaterskie, ale naprawdę to trochę męczy. Więc zbierzemy sobie jedno, bo na bank to nam wystarczy. I Więc tutaj to budujemy. I nie zapomnijcie zostawić łapeczkę w górę, bo my już się musimy pożegnać. W innym odcinku będziemy też robić coś nad tym domkiem, więc żegnajcie i zobaczymy się oczywiście w następnym odcinku. Do widzenia.